Cześć, witajcie na kanale TechWish. Dzisiaj pokażę Wam Mi True Wireless Earphones dwa S, czyli mocniejszą, bardziej napakowaną wersję słuchawek Basic, z których miałem okazję korzystać i słuchać przez jakiś czas, także wydaje mi się, że dużo lepiej będę mógł Wam powiedzieć o tych. Przejdźmy sobie do rozpakowania pudełka. Przetniemy plombę. Te słuchawki, jak zaraz zobaczycie, mają bardzo fajną, ciekawą, taką małą budowę. O, zobaczcie, bardzo smukła i, i malutka jest ta słuchaweczka, ale to totalnie nie wpływa na jej użyteczność. Ja na przykład myślałem, że ten krótszy pałąk będzie wpływał na to, że na przykład mikrofon będzie gorzej łapał w takiej słuchawce. Zdecydowanie jest, jest lepiej niż w wersji Earphones dwa, no i w Basicach oczywiście też. W tych słuchawkach ten mikrofonik jest najlepszy zdecydowanie. I dodatkowo mamy również takie dużo mniejsze, malutkie pudełeczko. I też niech nie zwiedzie Was jego rozmiar, bo mieści on dużo większą baterię niż pozostałe słuchawki z serii. Więc mimo rozmiarów mamy lepszy mikrofon i lepszą baterię. Dzięki temu mniejsze wymiary i bardziej ergonomiczną słuchawkę, która ładnie się nam schowa w uchu. Oczywiście w pudełku oprócz słuchawek mamy kabelek U S B C i instrukcję obsługi. To małe etui mieści w sobie naprawdę dużą baterię. Jak to działa w praktyce? Otóż takich słuchawek możemy słuchać przez pięć godzin, a później za pomocą etui możemy je doładować jeszcze cztery razy, co daje nam w sumie dwadzieścia cztery godziny słuchania. Samo etui możemy natomiast naładować indukcyjnie za pomocą cewki na plecach samego etui lub portem U S B C klasycznie od dołu. Czas ładowania po kablu to około godziny, co jest fajnym wynikiem, no bo na godzinę możemy sobie je zostawić, a później właśnie mamy dwadzieścia cztery godziny słuchania zapewnione. Pora przejść do samej słuchawki. Jest to słuchawka taka klasyczna, douszna, niedokanałowa. Ja osobiście, jeżeli chodzi o długotrwałe chodzenie w słuchawkach, preferuję typ takiej słuchawki, no bo jest ona dużo mniej męcząca, przynajmniej dla mojego ucha. Sama ta słuchawka jest, no jak widać, dużo mniejsza, bardzo ergonomiczna. Od dołu ma porty ładowania i mikrofon. Od boku znajdują się dwa głośniki, jak również ta czarna kropka to jest czujnik tego, czy słuchawka znajduje się w uchu, czy nie. W praktyce działa to tak, że w momencie, kiedy wy-, wyciągniemy sobie taką słuchawkę z ucha, muzyka automatycznie się zatrzyma i później, wkładając ją z powrotem do środka, wystartuje. Co jeszcze z takich funkcji? Mamy tutaj panel dotykowy na boku słuchawki. Działa to tak, że w praktyce, kiedy mamy słuchawki w uszach, naciskając podwójnie prawą słuchawkę zatrzymujemy i startujemy na nowo muzykę, natomiast klikając dwukrotnie w lewą wywołujemy naszego asystenta głosowego i możemy mu powiedzieć Siri next song albo Hey Google zmień mi na następny utwór albo podnieś głośność muzyki i dzięki temu sterujemy sobie naszą muzyką.
Te słuchawki łączą się z naszym telefonem za pomocą Bluetooth pięć zero i dają nam zasięg do dziesięciu metrów i jest on naprawdę taki realny i, i osiągalny, gdzie nawet chodząc po mieszkaniu, wchodząc do łazienki, przekraczając ściany i drzwi, nie gubiłem zasięgu i fajnie one trzymały łączność. W innych modelach miewałem z tym problemy, dlatego tutaj na pewno na plus i, i chwalę, chwalę tą opcję. Ten konkretny model jest wy-, wyposażony aż w trzy kodeki, które służą do tego, żeby wasz telefon lepiej współpracował z takimi słuchawkami. W tym modelu jest to kodek S B C, A C C i L H D C. Jeżeli chodzi o baterię jeszcze, to jest tu również takie światełko, które zarówno podczas tego, jeżeli słuchawki będą rozładowane, jak te teraz tutaj, będzie się świeciło na czerwono i również podczas ładowania, kiedy będziecie ładować je, ten indykator będzie pokazywał stan naładowania baterii. Także dodatkowa fajna funkcja, których nie było w innych słuchawkach. Jeżeli chodzi o mikrofon, to słuchawki posiadają również aktywną redukcję szumów. Dzięki tej funkcji wasz rozmówca będzie was lepiej, czyściej, klarowniej słyszał. Te szumy z otoczenia nie będą tak wpływały na waszą rozmowę. Jeśli mogę to porównać do redukcji szumów, która występowała w modelu Basic, to jest ona tutaj zdecydowanie lepsza i, i naprawdę nie zniekształca głosu, bo to jest częsta rzecz przy redukcji szumów, że szumy są zredukowane, ale wasz głos nie jest, nie brzmi już naturalnie, jest jakiś dziwny, trochę zniekształcony. Tutaj ten głos się nie zniekształca, brzmi się dalej ładnie, a, a szumy są usunięte. Także duży plus. Ok, to nie pozostaje nam nic innego, jak sparować sobie te słuchaweczki z telefonem. Żeby to zrobić, wystarczy je otworzyć i później przez dwie sekundy przytrzymać ten guzik z boku. Dioda włącza się w tryb parowania. W opcjach Bluetooth znajdujemy słuchawki, klikamy połącz i już słuchawki są połączone. Przygotowaliśmy dla Was mały test. Potraktujcie go proszę z przymrużeniem oka, a tym razem po prostu postanowiliśmy, że zamiast to my mamy, czy ja miałbym założyć te słuchawki i powiedzieć Wam, że fajnie lub nie fajnie grają. Postaramy się nagrać to metodami, jakie mamy tutaj w studiu i po prostu zostawić tą ocenę Wam. Najgłośniej. Tak.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh.
Ok. To były Mi True Wireless Earphones dwa S. A teraz, żebyście mieli jakiekolwiek porównanie, porównam je z tymi bardziej budżetowym modelem, który sam przez jakiś czas używałem. To sama piosenka, od początku, najgłośniej.
What does perfect even mean? Is there even A thing? Oh, can we switch?
Ok, test muzyczny mamy już za sobą. Pomyślałem, że moglibyśmy zrobić jeszcze dwa takie dosyć popularne YouTube'owe testy. Numer jeden. Test wypadania słuchawek z etui. Trzeba naprawdę dużo siły do tego włożyć. Jeszcze raz. Naprawdę dużo siły, także nie ma obawy, że one gdzieś przy normalnym użytkowaniu nam wylecą, no bo nie ma opcji, żeby, żeby wyleciały. I drugi test tego może jak się słuchawka trzyma już sama w sobie w uchu, czy na przykład jakimś ruchu, czy, czy przy normalnym użytkowaniu. No trzymają się, no, no co mam wam powiedzieć, no. <laughs> Przy bieganiu by mi nie wypadły, nie ma opcji. Jeździłem w nich na rowerze zresztą, też nie wypadają. Także te testy jak najbardziej zdane. Mam nadzieję, że taki rodzaj testu Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzach, a my na pewno będziemy upgrade'ować tutaj i zmieniać nasze studio, żeby jeszcze lepiej pokazać Wam możliwości sprzętu, który testujemy. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Mi Earphones Air dwa S przypadły Wam do gustu. Jeśli tak, zapraszam Was do sklepów stacjonarnych lub na stronę techwish kropka p l. Pamiętajcie też o naszych innych socjalkach. Mamy Instagrama, TikToka, grupę Łowców Techwish na Facebooku. Na dzisiaj to tyle. Mi Air dwa S. Cześć!